Dzień dobry Państwu, mówi Beata Tomczyk, witam w Gazecie Finansowej, witam Państwa i witam również mojego gościa. To pan Andrzej Sadowski, ekonomista, prezydent Centrum Adama Smitha. Dzień dobry panu.
Dzień dobry.
Zanim rozpoczniemy, chciałam Państwu zdradzić, że przed momentem wymieniliśmy się uprzejmościami z panem prezydentem, życzyliśmy sobie wszystkiego dobrego na nowy rok. Ja nie omieszkałam dodać, że więcej pieniędzy, na co pan prezydent stwierdził, więcej wartościowych pieniędzy, bo pieniędzy, przynajmniej tych inflacyjnych, już mamy, prawda? Proszę pana, wiemy już wszyscy, przeszło, czy też inaczej, ponad czterdzieści pięć razy przez ostatnie kilka lat rządzący podnosili podatki, wprowadzali nowe daniny. Niestety na tym nie koniec, bo na horyzoncie widać kolejne pomysły na nowe daniny. W dobie szalejącej inflacji i drożyzny to naprawdę wielki problem dla konsumentów, dla podatników. Proszę powiedzieć, czy na tę chwilę ma pan pomysł, by któreś z tych podatków zupełnie wycofać lub też zmniejszyć w pierwszej kolejności albo w perspektywie jakiegoś dłuższego czasu?
Zauważmy, że podnoszenie podatków jest miarą złego rządzenia. Im więcej podatki są podnoszone, tym z gorszą jakością rządzenia mamy do czynienia i z gorszą też jakością zarządzania pieniędzmi, które zostały wcześniej już od obywateli pobrane w różnego rodzaju podatkach, czy też podatkach, które celowo się tak nie nazywa pod nazwą na przykład składki zdrowotnej czy składki Z U S, które też są podatkami. Im bardziej w danym państwie podatki rosną, to wcale nie oznacza, że jakość naszego życia się z tego tytułu poprawia, bo zwykle rządzący używają takiego argumentu, że dlatego pobierają coraz więcej podatków po to, aby stworzyć nam lepsze warunki do życia, przeznaczyć więcej pieniędzy na drogi, czy też na ochronę zdrowia. Ale gdyby to było prawda, gdyby to było prawdą, to w Polsce kilometr dróg na Nizinie Mazowieckiej nie kosztowałby więcej niż kilometr dróg w górach Szwajcarii, a tak wielokrotnie porównując ceny między Polską a wieloma innymi państwami w naszym regionie, można się przekonać, że te podatki najzwyczajniej są nie tylko jak na nasze dzisiaj możliwości zarabiania bardzo wysokie, ale są też skrajnie nieefektywnie wydawane, co nie przekształca się na ten wyższy poziom życia, o którym politycy cały czas mówią. Takim podatkiem, który należałoby zlikwidować przede wszystkim ze względów moralnych, bo on jest technicznie tak mało kosztownym podatkiem i przynoszącym stałe rządowi dochody, to jest podatek od zysków kapitałowych, czyli tak zwany podatek Belki, który zwłaszcza w momencie, kiedy mamy tak wysoką inflację, jeszcze pobieranie od tych coraz bardziej śladowych zysków kapitałowych naszych oszczędności, które jednej strony rząd opodatkowuje inflacją, a później jeszcze podatkiem Belki, no to to jest już po prostu skrajna, niemoralna sytuacja.
Które podatki z kolei w pierwszej kolejności lub w perspektywie dłuższego czasu należałoby obniżyć, pana zdaniem?
To nie jest już kwestia obniżek, bo takie obniżki miały miejsce, ale zauważmy, że jak bezsensownym podatkiem jest podatek od rent i emerytur, czy od wynagrodzeń, które rząd wypłaca swoim pracownikom w administracji publicznej, wypłaca, od razu potrąca ten podatek urzędnikowi, po to, żeby później znowu mu doliczyć tą kwotę do następnego wynagrodzenia, potrącić. Ta operacja jest dla samego urzędnika może bez znaczenia, ale inny urzędnik musi tą operację wykonać. To są miliony straconych godzin i pod względem czasu, i pod względem też pieniędzy. Tak samo opodatkowywanie rent i emerytur, gdzie oczywiście na koniec rencista czy emeryt nie wie, że ten podatek od zapłacił, ale jest naliczany, potrącany, później znowu doliczany i potrącany i te cykle nie mają nigdy końca, a jednocześnie pochłaniają i energię do serwerów, na których maszyny później to wszystko mielą i później wymaga to przecież do tej pory ZUS papierowo wysyła ponad dziesięć do jedenastu milionów papierowych P I T ów. Ile lasów idzie tylko na ten cel kompletnie absurdalny. Jeżeli rząd wycofał się przecież z opodatkowania P I T-em z zarobki osób do dwudziestego szóstego roku życia, zwolnił, jest cała, cały katalog zwolnień z podatku P I T, jakie wynagrodzenia nie podlegają. Jednym z tych dochodów, które nie podlegają opitowaniu, czyli opodatkowaniu podatkiem od dochodów, jest na przykład wynagrodzenia za donosy składane do urzędów, za które urzędy płacą. To też nie jest opodatkowane. Od lat proponujemy w naszym projekcie społecznym, pod którym zdobyliśmy sto tysięcy podpisów w roku dwa tysiące czwartym, całkowitą likwidację podatku P I T. Otóż nie jest prawdą, że w Unii Europejskiej we wszystkich państwach, czy na terenie Europy, może bardziej precyzyjnie, istnieje podatek dochodowy. Nie, nie wszędzie istnieje podatek dochodowy. Jeżeli popatrzymy na listę stu najbogatszych Polaków, to znaczna część jest dlatego bogata, bo ma rezydentury podatkowe w innych państwach w Europie, tam gdzie między innymi nie występuje podatek dochodowy. A mimo braku tego podatku są drogi, są szpitale, są szkoły, także nie dajmy sobie wmówić, że od podatku dochodowego zależy to, czy istnieje szkoła, szpital, czy możliwość budowania drogi.
Chciałabym jeszcze, by pan jakby opowiedział się za pewnym tytułem na ten rok. Eksperci od podatków mówią, że to będzie rok podatkowego nieładu. Można by powiedzieć, że to polskie piekło podatkowe albo nadmiar podatkowy. Co panu przychodzi do głowy, kiedy dziś słyszy pan hasło podatki?
Że Polska jest największym rajem podatkowym w Unii Europejskiej, ale tylko dla międzynarodowych koncernów, które w Polsce, w przeciwieństwie do Cypru, Malty, Luksemburga czy Irlandii, jednak w tamtych państwach płacą podatki. Oczywiście one są relatywnie niewysokie, ale jednak płacą. Natomiast Polska jest pod tym względem najbardziej korzystna dla koncernów, które przy dziesiątkach miliardów przychodów, jak wynika z danych samego Ministerstwa Finansów, są w stanie nie zapłacić żadnego podatku dochodowego, który oczywiście jest podatkiem nieefektywnym i pokazuje, że można go całkowicie unikać. Natomiast i Polska dla własnych firm rodzinnych i dla zwykłych obywateli to piekło, to można powiedzieć, to jest takie spa dla e, niegrzecznych, a my tego to doświadczamy tu i teraz.
I przypomnijmy, że to nie jest tylko kwestia tez publicystycznych, tylko według raportu O E C D na trzydzieści siedem państw należących do tej organizacji międzynarodowej Polska z systemem podatkowym zajmuje trzydzieste szóste miejsce, za nami są tylko Włochy, za jeden z najbardziej złych, skomplikowanych i szkodliwych systemów podatkowych. I to zajęliśmy to, można powiedzieć, miejsce na podium od tyłu jeszcze przed wprowadzeniem tak zwanego Polskiego Ładu, który spowodował chaos, niepewność w obrocie gospodarczym, w życiu każdego z nas, bo jest tak skomplikowany, że posłowie, którzy za nim głosowali, nie wiedzieli, że głosują też za podwyżką podatków dla siebie, co później korygowano sprawną interpretacją podatkową, że akurat oni tej podwyżki podatków nie zapłacą.
Dziękuję panu bardzo za komentarz. Pan Andrzej Sadowski, ekonomista i prezydent Centrum imienia Adama Smitha, był gościem Gazety Finansowej.
Dziękuję. Do widzenia.
Państwu również dziękuję za uwagę, mówiła Beata Tomczyk. Do zobaczenia.